Podwójny policzek. Mediolan walczy, ale przegrywa w starciu z Anglikami i Hiszpanami. Podsumowujemy wczorajsze mecze Milanu i Interu w Lidze Mistrzów. A już dzisiaj Liga Europy. Wściekły Maurizio Sarri mierzy się z Galatasaray, Napoli powalczy z Leicester, zaś José Mourinho i jego Roma zamierzają postawić się CSKA Sofia w Lidze Konferencji. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi. Czwartek, 16 września 2021 roku. Dzień dobry, dzień dobry, dzień i poranek pewnie zawiedzionych nadziei kibiców włoskiego calcio, choć chyba nie do końca dramat, nie do końca tragedia. Są perspektywy na to, że te dwie włoskie drużyny, o których dzisiaj przede wszystkim porozmawiamy, Milan i Inter, poradzą sobie przynajmniej w pewnym stopniu w Lidze Mistrzów. W jakim stopniu? No właśnie, tego dotyczy dzisiejsza chociażby Domanda del Giorno, do której nawiążemy, ale zanim to zobaczmy, jak dzienniki włoskie 16 września komentują wczorajsze porażki Milanu i Interu w Lidze Mistrzów. Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. O ile ten ostatni oczywiście zapowiada pojedynek Romy w Lidze Konferencji, starcie z CSKA Sofia, o tyle trzy poprzednie podsumowują to, co zadziało się wczoraj na boisku w Liverpoolu oraz w Mediolanie. Tuttosport pisze: Duma Milanu, Inter policzek od Realu. Porażka Milanu z Liverpoolem, Rossoneri jednak z podniesioną głową. Tymczasem Inter przegrywa z Realem w 89 minucie, Courtois broni wszystko, a kiedy tempo meczu spada, Hiszpanie pokazują swoją jakość. Corriere dello Sport, Inter i Milan podwójny policzek, beffa doppia. Gorzki początek przygody z Ligą Mistrzów dla mediolańskich drużyn, obie piękne, ale przegrane w swoich pierwszych meczach z Realem i Liverpoolem. Gazzetta dello Sport, w ten sposób to boli, così fa male. Inter marnuje swoje szanse, Courtois broni wszystko, w końcówce meczu policzek od Realu. Milan się męczy, ale odrabia straty w Liverpoolu, jednak Salah prowadzi zespół do Rimonty. No i dziennik Il Romanista o najważniejszej sprawie. Jaka to najważniejsza sprawa, o tym powiemy w rozdziale poświęconym Romie. Dzisiaj porozmawiamy też o Lazio, o Napoli, czyli o zespołach, które grają w Lidze Europy, no i właśnie o Romie w Lidze Konferencji. Amici Sportivi, cóż, ja na początek poproszę o lajka, mimo wszystko, choć być może trochę smutnego, ale mam nadzieję, że zechcecie mnie wesprzeć tego trudnego dla kibiców calcio poranka. Tymczasem ja, zanim przejdziemy do przejrzenia tego, co w środku w prasie, tradycyjnie chciałbym rozliczyć się z wami z pytania dnia. No a wczoraj zastanawialiśmy, jak będzie wyglądał ten powrót Milanu do Ligi Mistrzów po 7 latach, jak Rossoneri zaprezentują się w meczu na Anfield Road. No i cóż, 46% z was, jak widać, wierzyło w to, że jednak Liverpool będzie górą, no i miało rację. 30% tych, którzy oddali swój głos w zakładce społeczność na naszym kanale, Stawiał na zwycięstwo Milanu, 24% na remis. Remisowi, czy było blisko remisu, wydawało się, że może być nawet 2-2, no ale niestety ostatecznie 3-2 dla Liverpoolu, który zagrał bardzo intensywnie, ale do tego meczu pozwólcie, że nawiążemy za chwilkę. Zacznijmy od pojedynku Milanu, od pojedynku Interu z Realem Madryt na Stadio Giuseppe Meazza w Mediolanie. Inter dostał policzek w 89 minucie, mimo że w pierwszej połowie powinien był wyjść na prowadzenie i o tym dzisiaj Gazzetta dello Sport. Zaraz po otwarciu dzisiejszego wydania znajdziecie artykuł L'Inter va in bianco. Andare in bianco, va in bianco znaczy z pustymi rękami, coś, co się nie udało po prostu, a powinno było się udać z uwagi na to, że jak pisze pan Luigi Garlando, Nerazzurri zaliczyli dobry początek, ale Edin Dzeko i Lautaro marnowali zbyt wiele stworzonych okazji. W pierwszej wyrównanej połowie Inter nie daje pograć Hiszpanom, a tych przed utratą bramki broni jedynie wyczyniający cuda w bramce Courtois, relacjonuje włoski dziennikarz. Z czasem Real zaczyna grać lepiej. W końcówce, podobnie jak rok temu, o wygranej królewskich decyduje Brazylijczyk Rodrigo. Zmiana Perisicia i Martineza, to również na co warto zwrócić uwagę, odebrały Interowi moc w ataku, a drużyna się zamknęła. Co ciekawe, po prawej stronie, gdybyśmy zerknęli na statystyki publikowane przez Gazetę dello Sport, Inter i Real, warto zauważyć, identyczny poziom dokładności podań, 88,3%. No i cóż, skoro o statystykach mowa, to tradycyjnie zajrzyjmy również do Corriere dello Sport. Tam liczby, statystyki autorstwa Opta Paolo. No zobaczmy, Inter więcej strzałów również na bramkę, 18 w sumie, 5 w światło bramki. Dla porównania Real 12 i tylko 2 w światło bramki, ale jeden z nich zakończył się golem. Co jeszcze? Posiadanie piłki 47 do 53. No i Nerazzurri, jak czytamy w artykule w Corriere dello Sport, grali z pomysłem, odwagą, ale nie zdołali przypieczętować swojej przewagi. Koniec końców Rodrigo zatrzymuje zapędy bezbramkowego Interu i decyduje o wygranej Realu w Mediolanie. Po tym meczu wypowiedzieli się oczywiście trenerzy Simone Inzaghi oraz Carlo Ancelotti. Ich również cytuję zarówno Gazeta, jak i Corriere. Wybrałem dla Was artykuł pana Pietro Guadagno i Andrei Ramazzottiego z Corriere dello Sport, którzy piszą: Inzaghi bardzo żałuje, ale jedynie wyniku, ponieważ z samej gry jest zadowolony. Inzaghi mówi: daliśmy z siebie wszystko. Brakowało nam zaledwie minuty do końca meczu. Zderzyliśmy się ze świetnym Courtois. Przykro mi z powodu kibiców. Zadowolony bardziej zdecydowanie jest Carlo Ancelotti, który powiedział: potrafiliśmy się męczyć, cierpieć i wygrać to spotkanie. Więcej dzisiaj nie mogłem od swojej drużyny oczekiwać. To był najtrudniejszy mecz w fazie grupowej. Inter grał na wysokich obrotach, nas wybronił Courtois. Nadal uważam, że to właśnie my razem z Interem jesteśmy faworytami naszej grupy, choć chyba nikt nie spodziewał się wygranej Sheriff z Szachtarem, dlatego wszyscy musimy być bardziej uważni. No właśnie, zarówno Real, jak i Inter muszą oglądać się za siebie, gdyż wydaje się po tej pierwszej kolejce, drodzy amici sportivi, i być może się ze mną zgodzicie, że tutaj w tej edycji Ligi Mistrzów dojdzie do wielu niespodzianek. Young Boys, Sheriff, nie wszystko jest takie oczywiste, czy chociażby remis PSG.
który dzisiaj trafia również na okładkę Corriere dello Sport jako coś, co zawodzi, to znaczy drużyna, która zawodzi, te figuriny, te naklejki, figurki piłkarskie, bo tak Włosi nazywają tę drużynę marzeń, przynajmniej na papierze, nie zdołali wygrać swojego meczu. Przejdźmy do not. W gazecie dello Sport opublikowano następujące noty po tym spotkaniu. Inter na 6,5, Real Madryt na 6. Wynik zbyt krzywdzący dla Interu, pisze pan Archetti, ale zabrakło cattiverii, tej sportowej zaciętości pod bramką Nerazzurrich. Najlepszy Skriniar, 7,5. Skriniar nazwany gigantem w tym meczu, siódemka dla kompletnego Brozowicza. Najsłabsi za to Çalhanoğlu, Correa, no i wybrany najgorszym graczem w tym meczu Di Marco. Inzaghi z szóstką, komentarzem, że nie wykorzystał dobrze zmian, te nie poprawiły gry Interu. Zaś w Realu graczem spotkania Courtois, 7,5, najsłabszy Lucas Vazquez. Królewscy nie zasłużyli na komplet punktów, pisze pan Archetti, ale potrafili go wyszarpać i wrócić z nim do domu, podobnie jak w zeszłym sezonie. Historia w tym wypadku niestety się powtarza. Pan Pietro Guadagno w Corriere dello Sport z kolei wybiera najlepszym graczem bramkarza Realu Courtois, jemu daje ósemkę, najsłabszy Vecino z Interu, podobnie słabo oceniony Correa, niewiele lepiej Darmian i Çalhanoğlu, bo na 5,5, najlepszy zaś w ekipie Nerazzurrich Skriniar 7,5, De Vrij, Brozović i Dzeko otrzymują notę 6,5. Zapraszam do dyskusji, zwłaszcza tych, którzy oglądali wczorajsze spotkanie. Ja dziękuję wszystkim, którzy dołączyli do nas wczoraj na live Fuori Gioco w imieniu swoim, Łukasza Pumeksa Hysy oraz Arka Maczugi. Porozmawialiśmy z wami o tych dwóch spotkaniach. Emocjonowaliśmy się podobnie jak wy tym, że Mediolan walczy, no ale Mediolan poległ. Zarówno ta czarno-niebieska część, jak i czerwono-czarna część stolicy Lombardii i o niej właśnie teraz porozmawiajmy, drodzy amici sportivi. Milan przegrywa z Liverpoolem, mimo że był to mecz niczym roller coaster, niczym huśtawka i o tej huśtawce pisze Gazzetta dello Sport. Il diavolo sul altalena, diabeł na huśtawce. Milan upada, ale z podniesionym czołem. No właśnie, dwa obrazki, jestem ciekawy waszej opinii, z uwagi na to, że wczoraj trochę dyskutowaliśmy na ten temat we własnym gronie, czy powinien mieć Milan podniesione czoło, czy raczej mieć do siebie pretensje, że nie wykorzystał przewagi, którą w pewnym momencie niespodziewanie stworzył. Dzisiaj pan Sebastiano Vernazza raczej pisze o honorowej porażce. Maignan broni karnego, Rossoneri zdobywają dwie bramki, ale Salah i Henderson odwracają losy meczu. Rebic i Diaz straszą, ale w tym meczu było za dużo Liverpoolu. Drużyna Kloppa zagrała agresywnie, fizycznie, na bardzo wysokich obrotach, nieznanych przez drużyny Serie A. To znamienny komentarz włoskiego dziennikarza. Pioli zrobił co mógł, jego ludzie zostali w meczu do samego końca, ale po prostu rywal był zbyt mocny. Milan, tak spoglądając na liczby, może mieć pretensje do siebie o dokładność podań. Tylko 78% przy niemal 87% Procent dokładności podań Liverpoolu. Zresztą było widać, umówmy się, tę różnicę klas, dynamikę zupełnie inną w wykonaniu Liverpoolu i Milanu. Milan wyszedł niejako trochę chyba przestraszony. O tym pisze włoska prasa, o tym pisze też pan Franco Ordine w Corriere dello Sport, publikujący również statystyki. 23 strzały w sumie Liverpoolu, 8 w światło bramki, 13 z pola karnego, 10 spoza pola karnego. Dla porównania Milan oddał 7 strzałów, 4 w światło bramki, posiadanie piłki 61 do 39, co jeszcze można wyłuskać z tych statystyk, na przykład 22 do 9 w dośrodkowaniach z akcji na korzyść Liverpoolu. Zdecydowanie więcej dokładnych podań. W ogóle emocjonujący mecz na Anfield Road. Jednak Pioli wraca do domu nieco rozczarowany, ale z perspektywami. I taką narrację uprawiają dzisiaj Włosi, że nie wszystko jest takie czarne, że to pierwszy mecz, powrót po wielu latach, ale perspektywy widać. Pisze o nich również, czy mówi, pisze pan Antonio Vitiello, powiedział wczoraj Stefano Pioli, cytowany dzisiaj właśnie przez Corriere dello Sport, sconfitta che ci farà crescere, czyli porażka, z której wyciągniemy wnioski, porażka, która uczyni nas mocniejszymi. Pioli powiedział po meczu, poziom w Lidze Mistrzów bardzo się podniósł, więc i my musimy grać bardziej intensywnie. Szkoda tych goli, które straciliśmy w drugiej połowie, ale jesteśmy Milanem i pokazaliśmy dzisiaj, że z każdym możemy grać jak równy z równym. Jestem zły, bo uważam, że mogliśmy nawet wygrać ten mecz. Pan Antonio Vitiello pisze zresztą w tym tekście, że Pioli może z ufnością patrzeć w przyszłość, bo te perspektywy na pewno są. Rossoneri mają perspektywy, a przy okazji pan Massimiliano Gallo informuje nas, że w studiu Sky Sport zadebiutował Antonio Conte, który był na miejscu na Anfield Road razem z Gianluca Di Marzio w swojej nowej roli eksperta Sky Sport, w której już czuje się a suo agio, czyli jak ryba w wodzie, czuje się bardzo dobrze. No dobra, to taka ciekawostka zupełnie na marginesie. Zerknijmy do not. Kto najlepszym graczem Milanu? Zdaniem Gazety dello Sport bez wątpienia Mike Maignan. 7,5 dla golkipera, bez którego Milan utonąłby dużo szybciej, pisze pan Boldrini oraz Fallisi. Ten duet redaktorów Gazety dello Sport wziął na tapet noty za to spotkanie. Maignan robił co mógł, co najmniej dwukrotnie dokonał cudu, karny Salaha i strzał Joty. Najsłabsi Gomez w Liverpoolu, Theo Hernandez w Milanie, Theo, który przegrał pojedynek z Salahem już w głowie, jak czytamy, a dopiero później na boisku. Współwinny razem z Leao bramki na 0-1. Dobrze w Milanie ocenieni Kjaer, Tomori i Kessie, oni na siódemkę, choć Kessie zdaniem Gazety, bo tutaj wczoraj zgodnie twierdziliśmy, że Kessie nie rozegrał dobrego spotkania, natomiast redaktorzy gazety bronią go, że zdaniem ich jako jedyny nie przestraszył się gry Salaha. Oprócz Hernandeza najsłabszy Florenzi na 5,5, jeden z najbardziej winnych utraty z kolei trzeciego gola. Claudio Beneforti z Corriere dello Sport wybiera najlepszym graczem tego spotkania Hendersona, 7,5 dla tego gracza, najsłabszym zaś Bennacera, który cały czas męczył się, jak czytamy, w pojedynkach z rywalem i nie dojeżdżał pod względem kondycyjnym. W ekipie Rossonerich najlepsi Mike Maignan oraz Rebic. Oni obaj dostali siódemkę. Poza Bennacerem najsłabsi z kolei Calabria, który nie radził sobie z Jotą, oraz Florenzi i Giroud, który niewiele dodał czegokolwiek po wejściu na boisko. Tak to wygląda. Jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Zapraszam do dyskusji. Ja z kolei w rubryce Domanda del Giorno pytałem was dzisiaj, który z włoskich zespołów dotrze najdalej w tegorocznej edycji Ligi Mistrzów, bo już może nie żelazne, ale pewne wnioski czy pewne obserwacje możemy wysnuć po tym debiucie każdej z drużyny w tegorocznej edycji. Na razie oddanych już 150 głosów i 46% z Was stawia na Juventus, 30% na Inter, Milan zdobył 14%, 10% dla Atalanty. Zaglądam do komentarzy. Kasparow 87 pisze w ten sposób. Z tego co widziałem, to Inter pokazał największą jakość, porządek taktyczny, ale mimo tego wciąż im czegoś brakuje, by wygrać z europejskim topem. Moim zdaniem włoską ligę na ten moment stać najwyżej na ćwierćfinał przy szczęśliwym losowaniu. Michał Motuch stawia na Juventus i Inter, że wyjdą ze swoich grup i tutaj dużo będzie zależeć od losowania, od aktualnej formy. Marcin Jewiasz, Inter ma dalej problem mentalny, genialne spotkanie z Realem, ale wynik nie pasuje. Tymczasem Juventus musi złapać kierunek i jeżeli złapie, to może być konkurencyjny. Nie tacy wchodzili do finałów. No zobaczymy, zobaczymy. Będziemy oczywiście kibicować każdej z włoskich ekip. Co ja myślę na ten temat? Słuchajcie, dzisiaj zamierzam nagrać nowy odcinek Calcio Zoom, w którym to dzielę się swoją opinią. Jutro wjedzie na kanał, w związku z tym na razie pauzuję, na razie nie wypowiadam swojej opinii, ale jeżeli będziecie mieli okazję czy ochotę się z nią zapoznać, to już jutro będziecie mieli taką okazję. Tymczasem czas na Ligę Europy. Zostawiamy Ligę Mistrzów. Dzisiaj gra Liga Europy. Jako pierwsze zagra Lazio, 18:45, wyjazdowy mecz z Galatasaray w Stambule. Tymczasem Gazzetta i Corriere zgodnie skupiają się nawet nie tyle na tym meczu, drodzy amici sportivi, co na Maurizio Sarrim i na tym, jak wściekły jest z powodu zawieszenia na dwie kolejki ligowe w związku z incydentem po końcowym gwizdku w meczu z Milanem. No i o tym pisze chociażby pan Stefano Chieri z Gazety dello Sport. Lazio Coppa e Veleni, czyli puchar i trucizna, ten jad wylewany akurat w tym momencie tym razem przez Sarriego, Furia per il Rosso, czyli wściekłość z powodu czerwonej kartki. O co chodzi? To wszystko można odczytać z wypowiedzi Maurizio Sarriego. Sarri zapowiada nie tylko odwołanie od tej decyzji, ale okazuje się, że jest gotowy pozwać sędziego Chiffiego w normalnym trybie sądownictwa. Chce go po prostu podać do sądu za to, co napisał w raporcie. Ano w raporcie meczowym znalazł się zapisek o bluźnierstwach, które rzekomo miał wypowiedzieć Maurizio Sarri schodzący z boiska, w konsekwencji czego kara jest wyższa niż byłaby normalnie. No więc zacytujmy Maurizio Sarriego.
On powiedział tak: przeczytałem uzasadnienie tej decyzji. Na jedną kolejkę zostałem zawieszony, ponieważ rzekomo groziłem Saelemaekersowi. Nikomu jednak nie groziłem, powiedziałem mu tylko, żeby miał więcej szacunku. Jeśli ktoś był agresywny, to piłkarz Milanu 30 metrów dalej. Tu mowa o Zlatanie Ibrahimowiczu, który złapał za kark naszego gracza. Mowa o Lejwie. Wydaje mi się, że to było bardziej agresywne zachowanie od mojego. Tymczasem do tamtego incydentu nikt nie nawiązał. Co do drugiej kolejki, zostałem ukarany za rzekome bluźnierstwa w tunelu prowadzącym do szatni, co jest wierutną bzdurą, mówi Maurizio Sarri. Schodząc do szatni, zapytałem sędziego: pozwoliłeś chłopakowi wyzywać mnie przez kwadrans, nie zareagowałeś ani ty, ani techniczny, a teraz wyrzucasz mnie? Tyle powiedziałem, żadnego bluźnierstwa. Mam co najmniej 3 świadków w tej sytuacji gotowych zeznawać. Powiedziałem już swoim prawnikom, by zaczęli działać, bo jestem gotowy pozwać Chiffiego nawet na normalnej drodze sądownictwa. Jeśli będę tylko miał taką możliwość, będę się bronił. Takie słowa przed meczem z Galatasaray, więc ten temat nie umknął uwadze oczywiście dziennikarzy włoskich. Na temat samego meczu powiedział, że wystawi najmocniejszą jedenastkę, którą obecnie ma do dyspozycji i za chwilę zobaczymy, jak ta jedenastka wygląda. Natomiast w kontekście meczu z Galatasaray, oprócz tego, że Corriere dello Sport również cytuje tę wypowiedź Maurizio Sarriego, to też pisze o innym, w tym wypadku graczu Lazio. Chodzi o Vedata Murisiego, człowieka, który grał jeszcze nie tak dawno w barwach Fenerbahce. W związku z tym dla niego pojedynek z Galatasaray jest niczym derby, jak określa to pan Daniele Rindone, i trudno się dziwić. On sam powiedział: świetnie jest móc wrócić do Stambułu, chcę tu coś ustrzelić, jestem napastnikiem, żyję ze zdobywania bramek, czuję zaufanie ze strony Sarriego i zdołałem pokonać wiele problemów. Zresztą ma nadzieję na to, że wystąpi w ataku w podstawowym składzie zamiast Ciro Immobile i jest na to szansa, podobnie jak na swoją szansę czekają również Basic i Mattia Zaccagni. Na meczu, jak czytamy w tekście po prawej stronie pana Carlo Roscito, nie pojawią się kibice Biancocelesti. Lazio więc będzie musiało w pojedynkę stawić czoła drużynie Fatiha Terima oraz 26 tysiącom kibiców na trybunach. W składzie można zauważyć jedną znamienną rzecz. Wraca po długim czasie do bramki Strakosza. On ma bronić, bardzo proszę, Gazeta i Corriere, przewidywane składy, Strakosza w bramce. Od prawej strony w defensywie Lazzari, Luis Felipe, Acerbi oraz Radu. Druga linia to Milinkowicz, Leiva oraz Basic, a w ataku Pedro, wspomniany Muriqi oraz Zaccagni. Oni mają otrzymać szansę. Immobile czy Felipe Anderson tym razem na ławce, podobnie jak Luis Alberto. W takim składzie, w takiej 11 dzisiaj o 18:45 mają wyjść na boisko w Stambule gracze Biancocelestich. Napoli z kolei powalczy w Leicester w Anglii, w której Luciano Spalletti nigdy nie wygrał. Dlatego też Gazzetta dello Sport pisze o tabu inglese, o angielskim tabu, które chce przełamać Luciano Spalletti. Nie tylko walczy o punkty, ale o zwycięstwo z uwagi na to, że Azzurri, uwaga, wygrali na Wyspach zaledwie jeden raz. Miało to miejsce w maju 1970 roku, więc już ponad pół wieku temu. Teraz chcą odwrócić ten negatywny trend. Pisze pan Mimmo Malfitano w gazecie dello Sport, odmienić ten obrazek. Oprócz tego na meczu ma pojawić się m.in. pan Raffaele Trombetta. Jeśli zastanawiacie się, kim jest ten gentleman, jest to ambasador Włoch w Londynie, który udzielił zresztą krótkiego wywiadu. On publikowany tutaj po prawej stronie. Rozmawiał pan Stefano Boldrini. Pan Trombetta podzielił się emocjami wokół tego starcia, jak pewnie się domyślacie. Tak czy inaczej o samym meczu wypowiedział się też sam Luciano Spalletti, zapowiadający walkę, ale Corriere dello Sport skupia się po raz kolejny na sylwetce Lorenzo Insigne. Ansia Insigne, ma il Napoli punta in alto, czyli niepokój o Insigne, ale Napoli i tak celuje wysoko. Czemu? Z uwagi na to, że Spalletti przyznał, że w ostatniej chwili dopiero podejmie decyzję wspólnie z Insigne, czy ten wybiegnie w podstawowym składzie. Jego postać jest zarówno dużą nadzieją, jak i dużą niewiadomą, ponieważ cały czas dokucza mu uraz. W związku z tym trudno jeszcze określić i dopiero w ostatnim momencie dowiemy się, co z nim, czy faktycznie da radę wystąpić w tym spotkaniu. Politano jest za to gotowy do gry od początku. Trwa pojedynek o miejsce w podstawie między Elmasem i Zielińskim. Zobaczycie zresztą za chwilkę, że gazety mają zupełnie inny pomysł na skład wyjściowej jedenastki. Spalletti zresztą powiedział, że czuje się przed tym meczem i w ogóle Azzurri czują się przed tym meczem niczym dzieciak, który dostał wymarzony rower. No i zobaczymy, w jakim składzie wsiądą na ten rower i jak daleko zajadą, zwłaszcza że Leicester też jest całkiem niebezpiecznym, groźnym przeciwnikiem. Słuchajcie, jeśli chodzi o składy, bardzo proszę, zwróćmy uwagę na różnicę pomiędzy przewidywaniami Gazety i Corriere dello Sport. W bramce Ospina, tutaj zgodność. Natomiast po prawej stronie obrony Gazeta mówi Zanoli, natomiast Corriere Malqui. Dalej Rrahmani, Koulibaly i oraz Di Lorenzo. W środku pola zgodnie Fabian Ruiz i Anguissa. Kolejny mecz w podstawowym składzie tego nowego gracza Napoli. Następnie zdaniem Corriere Politano po prawej stronie, zdaniem Gazety Lozano, zdaniem Corriere Elmas w środku tej ofensywnej trójki, zdaniem Gazety mimo wszystko Piotr Zieliński, zdaniem Corriere Lozano po lewej stronie, z kolei Insigne w jedenastce Gazety dello Sport. Zgodność za to co do napastnika ustawionego na szpicy, będzie nim Victor Osimhen. W takim składzie dzisiaj o 21 na Leicester City Stadium Napoli rozpocznie pojedynek o punkty w Lidze Europy w fazie grupowej Ligi Europy. Natomiast w Lidze Konferencji mierzy się z CSKA Sofia. Roma Jose Mourinho dzisiaj o godzinie której? 21 bodajże. Tak, 21. Na Stadio Olimpico. Na Stadio Olimpico, na którym znowu na trybunach zasiądzie niemal 30 tysięcy kibiców. Najpierw zacznijmy jednak od tego, że Jose Mourinho zamierza dokonać kilku zmian w składzie. Ma ich być, zdaniem Gazety dello Sport i pana Andrei Pugliese, 4. Jedną z nich ma być Il Faraone, czyli El Shaarawy. El Shaarawy, którego jest to godzina, L'Ora del Faraone, który segna sempre, bo zdobył już 44 gole w koszulce Romy, dwa dublety zresztą w rozgrywkach europejskich w koszulce Romy. No i na nim dzisiaj skupia się artykuł Gazety dello Sport. Zresztą on wziął też udział w konferencji przedmeczowej, cytowanej dzisiaj przez dziennik Il Romanista. Otwórzmy ten kibicowski dziennik poświęcony Giallorossim. Po prawej stronie właśnie artykuł poświęcony El Shaarawy'emu, który powiedział: myślę tylko o Romie, muszę być gotowy, jestem gotowy, rozumiem trenera, że rotuje składem, ja czekam na swoją szansę, bo wiem, że warto czekać, teraz jestem pełen entuzjazmu i mam nadzieję na występ w tym meczu. Tymczasem José Mourinho z kolei powiedział, no, próbował trochę studzić nastroje, a w zasadzie studzić entuzjazm dziennikarzy, którzy zwrócili uwagę na 5 meczów wygranych z rzędu. José Mourinho powiedział, to prawda, wygraliśmy 5 meczów z rzędu, ale 5 to wciąż 5, a nie 50. Zwycięstwa są bardzo ważne, bo pomagają w rozwoju zespołu, dają radość kibicom, z którymi powinniśmy utrzymywać wyjątkową więź. Stąd ten tytuł Bella l'empatia coi tifosi, piękna empatia. Zresztą José Mourinho, zauważmy, dużo i często mówi o relacjach z kibicami, chociażby ten bieg pod trybunę, jego wypowiedzi, to wszystko sprawia, że Il Romanista po pierwsze ma o czym pisać, ma czym się zachwycać, ale też ta atmosfera jest, przyznacie, nieco inna i dosyć szybko wkupił się w łaski José Mourinho fanów Giallorossich. No to w jakim składzie wystąpią w meczu z CSKA Sofia? Zerknijmy. Gazzetta dello Sport przewiduje Ruiego Patricio w bramce, tutaj Corriere zgodne, następnie Karsdorp, Smalling, Mancini, choć Corriere twierdzi, że Ibanez, no i Calafiori po lewej stronie, na lewej stronie obrony, później Diawara i Veretout, następnie Carles Perez, Lorenzo Pellegrini i wspomniany El Shaarawy, a na szpicy tym razem nie Abraham, a Shomurodow. On z numerem 14 na plecach ma wystąpić na szpicy i spróbować strzelić gola CSKA Sofia, która wystąpi z kolei w osłabionym składzie, ponieważ zabraknie 5 podstawowych graczy, czy 5 graczy podstawowego składu, na co zwraca uwagę też szkoleniowiec przyjezdnych, mówiący, że o ile José Mourinho ma do dyspozycji wszystkich swoich graczy, to CSKA Sofia wystąpi w osłabieniu, ale zagra z podniesioną głową i powalczy o rezultat. Zobaczymy. Dzisiaj kibicujemy Lazio, dzisiaj kibicujemy Napoli oraz Romie. Decyzję oczywiście pozostawiam Wam, aczkolwiek ja kibicuję Calcio, w związku z tym będę trzymał kciuki za wszystkie te zespoły. Amici Sportivi, tyle na dzisiaj. Dzisiaj w agendzie nie zmieścił nam się Juventus, ale dzisiaj skupiliśmy się na meczach. Mam nadzieję więc, że fani Bianconerich mi wybaczą. Jedno ważne ogłoszenie. Moi drodzy, jutro nie widzimy się na przeglądzie prasy. Ze względów logistycznych nie będę w stanie jutro nagrać o poranku dla Was przeglądu. Natomiast wjedzie na kanał Calcio Zoom, który nagram dzisiaj, zmontuję i nie pozostawię Was bez materiału na kanale, ale Niestety z przeglądem prasy widzimy się dopiero w poniedziałek w przyszłym tygodniu rano, w związku z tym to taka ważna informacja. Poza tym widzimy się wcześniej na Live Fuori Gioco w niedzielę przy okazji meczu Juventus-Milan. Oczywiście będziemy razem z Wami na żywo, będziemy przeżywać to wszystko. Ja wcześniej zapraszam Was w sobotę do Eleven Sports 1. Będę miał przyjemność gościć w studiu przy okazji meczu Interu z Bolonią oraz Atalanty z Salernitaną. No i cóż jeszcze, na koniec chciałbym serdecznie podziękować naszym patronom z uwagi na to, że pewnie już wiecie, a jeżeli jesteście nowymi widzami, to serdecznie zapraszam do zajrzenia na patronite.pl. Tam możecie nas wspierać w bardziej literalny i materialny sposób, jeżeli macie taką chęć i życzenie. Ja chciałbym podziękować wszystkim ponad 70, niemal 80 już osobom, które są naszymi regularnymi wspierającymi patronami, między innymi tych, którzy dołączyli ostatnio, czyli Michał Motuk, Pan Guma, Piotr Urban, Adam Boratyński, Juve Ailes, Wojciech Dawid, Mariusz Dzwonek, Krzysztof Gryboś, ale też Michał Okuniewski, Ilona Leoniewska, Jakub Kawecki, Patryk Kozłowski, Puszek, Rafał Jankowski, Grzegorz Data, Tomek Proch i wielu, wielu innych. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy w imieniu całej redakcji Amici Sportivi za regularne wsparcie, bo dzięki temu możemy się rozwijać również w tym dosłownym sensie i podnosić jakość naszych materiałów, a także móc chociażby zorganizować spotkanie z Gianlucą Di Marzio, o którym przypominam, ono już 18 października w Warszawie. Szczegóły wkrótce. Gianluca Di Marzio będzie gościem specjalnym na spotkaniu Amici Sportivi, pierwszym na żywo, na którym mamy nadzieję zbić z wami piątkę, łokieć, co tamkolwiek będziecie chcieli. W każdym razie pogadać z wami na żywo. No i pogadać też z Gianlucą Di Marzio, chociażby o tym, jak ocenia letnie mercato zakończone kilkanaście dni temu. Amici Sportivi, dziękuję za dzisiaj, dziękuję za ten tydzień, no i do zobaczenia w poniedziałek. Buona giornata. Ciao.